Gimnazjum numer dwa w Tarnobrzegu to szkoła z niemalże trzydziestoletnią historią. Wszystkie te lata pozwoliły wypracować własną tradycję wzbogaconą wciąż o nowe pomysły i sposoby na sukcesy. Jednym z nich jest doskonała infrastruktura i wyposażenie techniczne szkoły. W gimnazjum jest dwadzieścia jeden świetnie przygotowanych pracowni przedmiotowych. Na uwagę zasługuje wykorzystywanie na lekcjach nowoczesnego sprzętu, na przykład tablic multimedialnych czy komputerów. Swoje zainteresowania informatyczne młodzież może rozwijać w dwóch pracowniach komputerowych ze stałym dostępem do internetu. Nowoczesna biblioteka to także odpowiedź na zmieniające się potrzeby uczniów. W tym zacisznym wnętrzu mogą oni nie tylko skorzystać z bogatego księgozbioru, czy przejrzeć bieżące numery czasopism. Ta biblioteka to internetowe centrum informacji multimedialnej z kilkoma stanowiskami komputerowymi, do których uczniowie mają swobodny dostęp. Doskonałe warunki do rozwijania umiejętności i wiedzy uczniów owocują znakomitymi wynikami w konkursach przedmiotowych i olimpiadach tematycznych. Uczniowie Gimnazjum numer dwa to laureaci i finaliści konkursów międzynarodowych, ogólnopolskich oraz wojewódzkich. Aż osiemnastu uczniów Tarnobrzeskiej dwójki to finaliści kolejnych edycji miejskiego konkursu Ośmiu Wspaniałych. Dodatkowo szkoła ta może poszczycić się największą liczbą stypendystów marszałka województwa podkarpackiego dla uczniów szczególnie uzdolnionych w zakresie nauk matematyczno-przyrodniczych wśród wszystkich tarnobrzeskich gimnazjów. Realizowany jest tutaj ogólnopolski interdyscyplinarny program nauczania przedmiotów matematyczno-przyrodniczych Interblok. Program ten polega na praktycznym sposobie nauczania chemii, fizyki, matematyki, geografii, biologii i informatyki. Uczniowie samodzielnie przeprowadzają eksperymenty, rozwiązują zadania problemowe, budują prototypy różnych urządzeń. Pozwala to rozbudzić zainteresowania uczniów w zakresie przedmiotów matematyczno-przyrodniczych i technicznych, ukierunkować młodzież gimnazjalną na rozwój umiejętności praktycznych i twórczego myślenia. Bez wątpienia wszystkie proponowane zajęcia, lekcje, na których wykonuje się silnik rakietowy, buduje wulkan lub składa gaśnicę MacGyvera, zwiększa kreatywność i pobudza ciekawość uczniów. Udowodnią, że uczenie się przedmiotów ścisłych może stać się fascynującą przygodą. Uczniowie tej szkoły i ich opiekunowie współpracują również z wykładowcami Politechniki Rzeszowskiej, realizując projekt Feniks w dziedzinie fizyki. Oprócz wielkiej dbałości o wysoki poziom kształcenia, duże znaczenie przywiązuje się tu do propagowania zdrowego stylu życia i dbałości o przyjazną atmosferę, co zaowocowało przyznanymi szkole certyfikatami. Szkoła przyjazna uczniom, szkoła z klasą, szkoła odkrywców talentów, szkoła promująca zdrowie. Zwracając uwagę na zdrowy styl życia, szkoła propaguje aktywność ruchową. Organizowanych jest wiele imprez i zajęć sportowych o charakterze masowym.
W dwójce rozkwitają talenty sportowe. Ma na to wpływ wysoki poziom szkolenia uzdolnionej młodzieży, która przyjęta została do utworzonych tutaj klas sportowych. Z tymi młodymi sportowcami pracują najlepsi szkoleniowcy i trenerzy. Coraz głośniej mówi się w naszym mieście o sukcesach chłopców z klasy pierwszej C, którzy grają w drużynie koszykarzy U czternaście klubu Siarka Jezioro Tarnobrzeg. Tegoroczny sezon przyniósł młodym zawodnikom wiele sukcesów. W rozgrywkach ligowych nie przegrali ani jednego meczu. W gimnazjum numer dwa od pierwszego września dwa tysiące dwunastego roku będzie funkcjonować Gimnazjalny Ośrodek Szkolenia Sportowego Młodzieży. Powstanie sportowa klasa piłkarska działająca pod opieką P Z P N i finansowana ze środków Ministerstwa Sportu. Wybór gimnazjum numer dwa jako lokalizacji tego ośrodka nie był przypadkowy. Zdecydowała o tym między innymi doskonała baza dydaktyczna i sportowa. Na kompleks sportowy składają się pełnowymiarowe boisko piłkarskie, trzy boiska wielofunkcyjne, duża sala gimnastyczna do gier zespołowych, siłownia i gabinet korekcji wad postawy wyposażony między innymi w wyciąg grawitacyjny, ławeczki siłowe, orbitreki, upswing, atlas, stepper i inne. W gimnazjum prowadzony jest elektroniczny dziennik, w którym rodzice na bieżąco monitorują postępy w nauce swoich dzieci. Na comiesięcznych konsultacjach odbywających się w pierwszą środę każdego miesiąca rodzice mogą spotkać się z nauczycielami, otrzymać od nich informacje na temat wyników i zachowania dzieci. Szkoła realizuje projekty międzynarodowej współpracy szkół Comenius. W ramach projektu uczniowie wyjeżdżali do Hiszpanii i na Sycylię. Obecnie planowane są wyjazdy do Turcji, Francji, Grecji, Bułgarii i Hiszpanii. W gimnazjum numer dwa duży nacisk kładzie się na bezpieczeństwo uczniów. W szkole funkcjonuje szesnaście kamer monitorujących cały budynek szkolny.
Szanowni rodzice, wasze dziecko za kilka miesięcy rozpocznie naukę w gimnazjum, więc zapewne zastanawiacie się Państwo nad wyborem szkoły, która najlepiej przygotuje młodzież do dalszej edukacji. Dlatego zapraszam do zapoznania się z naszą ofertą. Zapewniam, że nasze zaangażowanie skierowane jest na wszechstronny rozwój dziecka. Jesteśmy szkołą, w której nauczyciele znają każdego ucznia i potrafią rozpoznać jego potrzeby i oczekiwania. Pomagamy mu w rozwijaniu zainteresowań i odnoszeniu sukcesów. Dbamy o przyjazną atmosferę na lekcjach i bezpieczeństwo młodych ludzi. Dwójka to dobry wybór.